Witam w moim programie Wieczne Kino, w którym cofamy się w czasie, zawsze o sto lat, aby zasiąść w fotelu kinowym i sprawdzić, czym w tych odległych czasach fascynowali się ówcześni amatorzy dziesiątej muzy. Kino, datowane od pierwszej publicznej projekcji filmu braci Lumière, ma dopiero siedemnaście lat, a już kończy się w nim pewna epoka. W roku tysiąc dziewięćset trzynastym powstaje Podróż rodziny Bourrichon, ostatni film Georgesa Mélièsa, francuskiego pioniera sztuki filmowej, człowieka, który tchnął magię w rodzące się powoli kino. Nazwisko reżysera może nie jest powszechnie znane i nie wywołuje natychmiastowych skojarzeń, ale nawet osoby z alergią na czarno-biały obraz, uważające niemą grę aktorską za komiczną pantomimę, znają ten kadr. Bo ten kadr znają wszyscy, a dał go światu właśnie Melies za sprawą wyreżyserowanego w tysiąc dziewięćset drugim roku filmu Podróż na Księżyc. Jak już złapaliśmy odpowiedni kontekst, kilka słów o reżyserze. Melies obecny był w kinie od godziny zero. I to dosłownie, uczestniczył bowiem we wspomnianym pierwszym pokazie braci Lumière. Francuz zobaczył w nowym medium możliwość pokazania prawdziwej magii. Fantastyczne historie przekazywane przez kolejne pokolenia babć swoim wnukom ożyły na ekranie. W jego filmach zaroiło się od wróżek, syren, potworów, diabłów i wszelkiej maści fantastycznych stworzeń. Pokazanie całej tej menażerii możliwe było dzięki zastosowaniu efektów specjalnych, które Francuz samodzielnie opracowywał. Stosował zarówno znane już z teatru mechaniczne triki typu zapadnie czy ruchome dekoracje, jak również elementy zupełnie nowatorskie, jak efekty optyczne, czyli montaż dwóch różnych ujęć obok siebie, co dawało złudzenie zniknięcia lub pojawienia się obiektu. Zapędy Mélièsa do przenoszenia na ekrany fantastycznego świata mimowolnie przyczyniły się do wykorzystania nowego medium z założenia czysto dokumentalnego do pokazania fikcji. Fabuły w jego filmach były jedynie pretekstem do wykorzystania coraz bardziej wymyślnych efektów wizualnych, ale przy filmach braci Lumière był to i tak krok wręcz milowy i to w zupełnie innym, niespodziewanym dla ówczesnych twórców kierunku. Jednak gdy Melies produkował cały czas swoje filmowe fantazje, świat kina poszedł dalej wytyczoną przez niego drogą. Pojawiły się coraz bardziej złożone fabuły, poruszane były coraz poważniejsze tematy. Ludzie przyzwyczaili się, że na ekranie można wyczarować wszystko i nasycili magicznymi wyczynami bohaterów. Powoli zaczęło się liczyć opowiadanie historii, a obraz przestał być atrakcją samą w sobie. I tak dochodzimy do podróży rodziny Bourrichon. Filmu, w którym możemy zaobserwować wszystkie charakterystyczne elementy stylu Francuza. Fabuła jest oczywiście szczątkowa, zasygnalizowana jedynie na pierwszej planszy, rodzina ma długi i musi uciekać. Dalej obserwujemy już tylko szaloną podróż rodziny, bez ładu, składu i sensu, będącą pokazem ulubionych sztuczek reżysera. Porównując tą produkcję z ówcześnie powstającymi filmami, widać, jak bardzo zestarzało się kino Mélièsa. I to nie tylko w treści, ale i w warstwie wizualnej.
Makieta pociągu aż kłuje w oczy przy wyczynach prawdziwych parowozów. Efekty wizualne, przecież wizytówka filmów Mélièsa, przez swój nadmiar nie wywołują takich emocji, jak choćby zdjęcia trikowe w Studencie z Pragi, stosowane oszczędnie, ale za to zawsze podbudowane odpowiednią atmosferą i uzasadnione związkiem przyczynowo-skutkowym. Gra aktorska, czyli chaotyczna bieganina połączona z wymachiwaniem rękoma zamiast bawić, staje się niezamierzenie śmieszna. Widać jej anachroniczność w zestawieniu z oszczędną w ruchach i gestach, za to zagraną z wyczuciem i wdziękiem postacią Maxa z serii francuskich komedyjek. Do tego opowiadana historia zupełnie nie angażuje emocjonalnie. A przecież już wtedy powstawały filmy poruszające ważne społeczne tematy i pokazujące przejmujące ludzkie historie. Francuski twórca miał własną koncepcję na temat wykorzystania nowego medium i trzymał się jej konsekwentnie do samego końca. Jeśli u progu dwudziestego wieku była to wizja wręcz rewolucyjna, to już po kilkunastu latach okazała się anachroniczna, zupełnie nieprzystająca do kierunku, w którym dążyło kino, a jego ostatni film dobitnie to obrazuje. George Melies nie nadążył za rozpoczętą przez samego siebie rewolucją. Po bankructwie swojej firmy produkcyjnej na zawsze wycofał się z branży filmowej.
Ale tego nikt mu nie odbierze. Prawdziwa skamielina sprzed wieków, odcisk w kulturze masowej pozostawiony przez dinozaura kinematografii, na zawsze zachowa pamięć o tym genialnym pionierze sztuki filmowej.